Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was na czytanie, w którym zobaczymy, co potrzebujemy wiedzieć na ten moment naszego życia, jaka wiadomość chce być dostarczona. Dobrze. Zobaczmy. Cztery buławy. Pierwsza informacja, jaka przychodzi do mnie, kiedy spojrzałam na tę kartę, to jest to takie przesłanie, które mówi o tym, że jesteś oczkiem w głowie energii wyższej, że jesteś bardzo mocno w opiece. Cztery buławy mówi o tym, że masz ochronę, że twoja rodzina jest chroniona, twój dom jest chroniony, ale to jest też zapowiedź sukcesów w obszarze twojego domu, twojego życia rodzinnego, ale też poczułam, że w obrębie Twoim, czyli chodzi o Ciebie, o Twoje wnętrze, o, o, o Twoje uczucia, emocje, że być może procesy, które teraz przechodzisz, które teraz doświadczasz, że to wszystko jest w takim zaopiekowaniu. Wokół Ciebie mam takie poczucie, że jest stworzona taka bariera ochronna, która zaznacza wokół Ciebie Twoją przestrzeń, która może też mówić o Twojej asertywności, że być może Ty potrzebujesz tej asertywności albo będziesz się jej uczyć. Ale ja też czuję, że to jest taki czas bardzo mocnego skoncentrowania się właśnie na sobie, ale chodzi o doprowadzenie siebie do porządku, do takiej wewnętrznej równowagi.
Ochrona Waszej energii to jest to, co mi przyszło. Sprawy domowe, rodzinne mogą być ważne, ale one pokazują się w energii pozytywnej. Co potrzebujesz jeszcze wiedzieć? Sprawiedliwość. Więc jest powiedziane bardzo jasno i wyraźnie, że mogą być ważne sprawy domowe, sprawy formalne, sprawy na przykład sądowe, ale one pokazują się w pozytywie. I jest tutaj też pokazana taka informacja, że w obrębie Twojego życia już wkroczyła boska sprawiedliwość. Więc jeżeli Ty masz jakieś obawy, że nie dasz rady, że nie podołasz czemuś, to jest powiedziane, że w tej sytuacji, w tym momencie Twojego życia boska sprawiedliwość przejęła dowodzenie. I sprawy sądowe, czy też sprawy życiowe są prowadzone już odgórnie i tu na ziemi możesz oczekiwać pozytywnych dla Ciebie rozwiązań. Zwłaszcza jeżeli w ostatnim czasie była taka sytuacja, że czuliście się pokrzywdzeni, to teraz to zostanie energetycznie Wam wyrównane. Ja też um, poczułam, że to jest taki czas, gdzie powinniście zwrócić się o pomoc do energii wyższej. Na przykład poprosić o wstawiennictwo w Waszej sprawie, tak? Proś, a będzie Ci dane. Dobrze. Królowa Denarów. Jeżeli jesteś kobietą, to pokazujesz się jako uzdrowicielka, jako kobieta, która ma dzieci albo która jest w takiej energii bardzo macierzyńskiej, w takiej energii opiekuńczej. Jeżeli nie w stosunku do własnych dzieci, bo nie wszystkie z nas mają potomstwo, to w stosunku do świata. Królowa Denarów pokazuje się jako przesłanie dla pań o tym, że jesteście w dobrym momencie swojego życia, że jesteście w takiej energii opieki odgórnej i jesteście w takim czasie, yy, gdzie nie zabraknie Wam stabilności materialnej. Jeżeli z kolei tutaj mówimy o panach, którzy słuchają tego odczytu, to panowie mają taką kobietę przy swoim boku, bądź będą mieć ją przy swoim boku. I to jest bardzo wysokoenergetyczna energia żeńska, dla której liczy się przede wszystkim spokój i bezpieczeństwo. Co jeszcze potrzebujecie wiedzieć na ten moment, moi kochani? Siedem denarów. Na pewne rzeczy będziecie musieli poczekać, więc zalecana jest cierpliwość, ale także wytrwałość, zwłaszcza jeżeli chcecie coś osiągnąć, osiągnąć jakieś cele, osiągnąć jakieś założenia, zamierzenia. To jest tak zwana energia odroczonej gratyfikacji. Na pewne rzeczy trzeba będzie poczekać, ale też jest informacja, że Ty na swoją pozycję bardzo długo pracowałaś czy pracowałeś. I teraz nadchodzi taki czas wynagrodzenia Tobie tego i taki czas rekompensaty za Twoją pracę. To jest raczej taki czas w Twoim życiu, gdzie mniej znaczy więcej, gdzie wolniej znaczy szybciej. To jest taki czas, gdzie pośpiech może być zgubny. I tutaj raczej energia wskazuje krocz spokojnie i powoli. Dbaj o dobry przepływ energetyczny, dbaj o swoje emocje, o siebie, tak? Ponieważ w tej sytuacji, czy też w tym momencie waszego życia, mogliście doświadczyć pewnych strat, ale To jest też taka informacja, że pewne Wasze emocje zostały tak jakby zablokowane, nie zostały uwolnione. I tutaj też jest taka mm, prośba dla Was, do Was, żebyście starali się mm, jak najszybciej, w miarę Waszych możliwości i Waszego potencjału, mm, uwalniać straty. Może tutaj warto byłoby też sięgnąć do warsztatu Cesarzową Być, czy do warsztatu Wewnętrznej Matce, czy do warsztatu e, uzdrawiania wewnętrznego dziecka. Tam właśnie też podpowiadam, co zrobić. Na pewno ważne jest to, żeby nie walczyć z tym bólem, żeby też go trochę tak jakby zaakceptować i przyjąć, oswoić, uznać to za część ludzkiej tutaj egzystencji i ruszaj w nowy początek. Ale tu jest dla Ciebie taka informacja, że buduj swoje życie tak świadomie, w tej energii do opiekuwania, w tej energii stabilnej, w tej energii miłości, w tej energii, że każdy dzień jest piękną przygodą. Twórz ten świat na nowo. Widać, że nie są to łatwe dla Ciebie procesy, ale pomimo to podejmuj nowe wyzwania, podejmuj nowe działania. Też poczułam taką energię, pozwól sobie narodzić się na nowo. Dziękuję Wam bardzo, kochani. Życzę wszystkiego pięknego. Zapraszam Was do przeznaczenia duszy, kosmogramu, kursu tarota, sesji energetycznych. Jeżeli macie ochotę, to jak najbardziej jestem w kontakcie z Wami. Trzymajcie się i pa pa.